Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Testy Fajnych Gadżetów. Na początku proszę bardzo, proszę o kliknięcie, subskrypcję. Dla Was to tylko kliknięcie, dla mnie bardzo dużo, ponieważ rozwijam swój kanał, także e, mam nadzieję, że e, nie sprawi to Wam wielkiego problemu i za poświęcony mój czas po prostu klikniecie w ikonkę subskrypcji. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie taki licznik energii woltomierz Blow. Jest to urządzenie, które pokazuje nam kilka parametrów. Za chwileczkę pokażę Wam jakich. Nie jest to urządzenie drogie, kosztuje od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Natomiast za te pieniądze dostajemy bardzo fajny gadżet, w którym możemy sobie sprawdzić kilka parametrów. Już Wam pokazuję co. Podłączamy sobie takie urządzenie do gniazdka. I teraz tak. Wpinamy sobie przykładowo, co by sobie tutaj wpiąć. Wepniemy sobie na przykład, yy, o, wiem co zrobimy, wepniemy sobie ładowarkę. Wepniemy sobie ładowarkę i do ładowarki podłączymy telefon, żeby nam pobierało jakąś energię. I teraz tak, zaczynamy od samego początku. Przede wszystkim pokazuje nam to napięcie w sieci oraz częstotliwość w hercach. Tutaj mam napięcie dwieście trzydzieści dwa przecinek siedem wolta, czyli prawidłowe w sieci i pięćdziesiąt herców. Wciskając przycisk Mode przechodzimy do następnego parametru. Parametrem tym jest pobór amperów, który, że tak powiem, pobiera ta ładowarka, ładując ten telefon. Jest to bardzo niedużo, zero przecinek zero pięćdziesiąt siedem ampera, no czy nawet czterdzieści pięć troszeczkę skacze. Kolejną rzeczą jest pobór watów. Ile watów bierze ładowanie telefonu? Na chwilę obecną jest to zero przecinek dziewięć i co ważne, mamy tutaj dwa parametry związane z poborem właśnie w watach, czyli najniższa wartość to jest low, jaką pobrała ta ładowarka w momencie, w momencie gdy ładuje telefon, i kolejna, jak przycisk kolejna mode, a nie, to jeszcze jest inaczej, dobrze, inaczej, inaczej, dobra, zresetujemy sobie to, o, i teraz będziemy mieli pełny pogląd. Jeszcze raz. Wat, y, zostaje nam oczywiście, wolty nam zostają, no tam mówię, widzicie, teraz było dwieście trzydzieści, jest dwieście dwadzieścia pięć przecinek dziewięć, no napięcie w sieci skacze. Eee, tu jest pobór amperów w danej chwili, czyli teraz zero przecinek zero sześćdziesiąt osiem ampera. Czas, od kiedy jest włożony To, kiedy jest urządzenie aktywne w kontakcie. I teraz tutaj popatrzcie się, wartość najmniejsza, którą bierze w tym momencie ładowarka, to jest siedem przecinek trzy wata, a wartość największa, którą brało od momentu resetu to urządzenie, czyli ta ładowarka, to jest osiem przecinek sześć wata. To jest o tyle ciekawe, że na przykład jeżeli chcecie sobie sprawdzić, jakie urządzenie w trybie standby, czyli w trybie tak zwanego podtrzymania bierze udział, bierze Wam wat, to po prostu wpinacie sobie na przykład, nie wiem, wzmacniacz bądź jakiś piekarnik, który ma wyświetlacz i on Wam pokazuje, kiedy, ile po prostu ono bierze najwięcej energii, a ile bierze najmniej. I kolejną rzeczą jest <clears throat> koszt. Koszt możemy sobie tutaj, że tak powiem, ustawić. Przykładowo przyciskujemy, przy, trzymamy przycisk cost i tutaj w moim przypadku ustawiamy sobie na przykład jeden złotych, tak? jeden złotych, przechodzimy dalej, przytrzymujemy cost. I teraz tak, w momencie, gdy ta ładowarka już troszeczkę pochodzi, tutaj nam się pokaże wartość, jaka została pobrana, ile prądu zostało pobrane i tutaj wciskaję, w momencie, gdy przy-, o, o właśnie, w tym momencie pokazuje nam, że pobrało siedem, siedem, pobiera siedem przecinek trzy wata, a tutaj pojawi nam się koszt, jaki zapłacimy po wcześniejszym wpisaniu ceny za kilowatogodzinę. Także naprawdę bardzo fajna rzecz, bo wpisując, wiedząc jaką mamy taryfę, jaką mamy cenę za kilowat, tu będziemy wiedzieli, ile dane urządzenie pobrało energii na przykład przez dobę. I kolejną, kolejnym parametrem są właśnie kilowatogodziny i ile dni. Także urządzenie bardzo fajne, ja polecam wszystkim. Nie jest to drogie, warto mieć takie urządzenie w swoim domu. Można sobie sprawdzić, które urządzenia biorą nam więcej energii, które mniej. Jest to tutaj akurat w moim przypadku Blow, licznik energii, woltomierz. Także wpisując sobie też w Allegro licznik energii woltomierz, spokojnie znajdziecie to urządzenie, które ja serdecznie polecam, bo nie jest drogie, a przydaje się, żeby sprawdzić, co nam ile bierze prądu. Pozdrawiam serdecznie, pamiętajcie o subskryp-, subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku.